Jeśli szukacie telewizora w rozmiarze pięćdziesiąt pięć cali, no to dobrze trafiliście. Rynek już trochę okrzepł i w sklepach dostępne są tegoroczne modele, jak i te, które premierę miały jeszcze w zeszłym roku. Wybór jest bardzo duży, więc spróbujemy Wam podpowiedzieć, czego szukać na różnych półkach cenowych. Zapraszam do oglądania. W październiku tego roku w ofercie sklepów jest ponad trzysta modeli pięćdziesięciopięciocalowych telewizorów cztery K w cenie od tysiąca siedmiuset do blisko siedemnastu tysięcy złotych. W rzeczywistości zakres cenowy modeli wartych uwagi jest na szczęście nieco mniejszy, niemniej na podstawowy telewizor pięćdziesięciopięciocalowy no, trzeba wydać co najmniej dwa tysiące złotych, a za sprzęt wysokiej jakości około trzy razy więcej. Spektrum cenowe jest więc szerokie, postaramy się więc tutaj wyjaśnić, co zyskujemy, wybierając sprzęt wyższej klasy. Czasem będzie to lepszy, płynniejszy obraz, a w niektórych przypadkach kluczowy okazać może się dźwięk, czy też dodatkowe funkcje, na przykład dla graczy. Nie przedłużając, przechodzimy do naszego zestawienia. Zaczynam od T C L, a model C sześćset pięćdziesiąt pięć jest ciekawą propozycją dla osób szukających budżetowego telewizora zapewniającego nieco lepszą jakość obrazu. Kropki kwantowe, czyli technologia Q L E D, gwarantują w nim szerszą niż w standardowym odbiorniku L C D paletę kolorów, a fani sportu z pewnością docenią niezłą jak na telewizor w tej cenie upłynniacz ruchu, choć dalej warto pamiętać, że mamy do czynienia z częstotliwością odświeżania obrazu zaledwie sześćdziesięciu herców. W trybie Game Master można zwiększyć tę wartość do stu dwudziestu herców, ale wtedy rozdzielczość automatycznie obniża się do Full H D. Dzięki tej funkcji T C L C sześćset pięćdziesiąt pięć będzie dobrą propozycją dla osób chcących grać na przykład na Xboxie Series S bądź też jakiejś konsoli poprzedniej generacji. Zainteresowani Netflixem i treściami dostępnymi w serwisach streamingowych mogą z kolei liczyć na bogatą ofertę aplikacji w ramach systemu Google T V, który napędza ten model. Wysoka płynność obrazu i wiele funkcji przydatnych dla graczy. To wszystko zamknięte jest w pięćdziesięciopięciocalowym telewizorze Q L E D od T C L-a, a mowa oczywiście o modelu C siedemset czterdzieści pięć. Gracze ucieszą się z H D M I dwa jeden o pełnej przepustowości oraz z wysokiej częstotliwości odświeżania obrazu. Mamy tutaj bazowe sto dwadzieścia herców przy cztery K bądź nawet dwieście czterdzieści herców w rozdzielczości Full H D. Dużą zaletą tego sprzętu jest strefowe podświetlenie, które pozwala uzyskać lepszy kontrast i czerń niż w innych modelach z tego segmentu cenowego. Jedyną zauważalną wadą C siedemset czterdzieści pięć jest przeciętne działanie Smart T V. Aplikacje z Google T V w telewizorach T C L z niskiej i średniej półki niestety ładują się długo, a sam system nie jest zbyt responsywny. W tej cenie można jednak przymknąć na to oko.
A teraz coś dla wielbicieli ambientowego oświetlenia Ambilight. Philips ma w swojej ofercie sporo ciekawych modeli, które kuszą właśnie tą funkcją. Dla fanów tej marki i technologii opłacalnym cenowo wyborem jest Philips The One osiem tysięcy osiemset osiemnaście, czyli model cztery K z matrycą stu dwudziestohercową. Takie połączenie docenią przede wszystkim gracze, zwłaszcza jeśli dodamy do tego H D M I dwa jeden za upłynnianie ruchu i upscaling i sprawne działanie platformy Smart T V, w tym przypadku mamy również Google T V, odpowiada nowy chipset siódmej generacji Philips P pięć A I. Osoby z mniejszą półką pod telewizor docenią z kolei pojedynczą podstawkę, w którą wyposażono ten model. Więcej o tym telewizorze w naszym szczegółowym teście zostawiam Wam linka w rogu ekranu. Wśród telewizorów pięćdziesięciopięciocalowych znaleźć można też kilka nieoczywistych modeli, a jednym z nich jest Samsung The Frame, czyli konstrukcja przypominająca obraz, która najlepiej prezentuje się powieszona na ścianie, choć oczywiście ma również nóżki, więc można postawić ją na półce R T V. Oprócz świetnego designu The Frame oferuje poszerzoną paletę barw Q L E D, wyższą częstotliwość odświeżania, mamy tu sto dwadzieścia herców, oraz lepszą niż w innych telewizorach powłokę antyrefleksyjną. To szczególnie istotne, gdy do pomieszczenia dostaje się dużo światła słonecznego i ta powłoka potęguje dodatkowo jeszcze to uczucie obcowania z dziełem sztuki w ramie, a nie z telewizorem. Telewizory Sony nie należą do tanich, to na pewno, ale są jednymi z najlepszych w swoich kategoriach. Tak właśnie jest w przypadku modelu X dziewięćdziesiąt L, czyli telewizora L C D z doskonałym podświetleniem wielostrefowym, którego mogą mu pozazdrościć ekrany z diodami mini L E D. Przekłada się to na wyraźny efekt H D R, bardzo dobrą czerń i jasny obraz, co będzie bardzo ważne w przypadku mocno nasłonecznionych salonów. Dołóżmy do tego najlepszy na rynku procesor obrazu i matrycę o odświeżaniu stu dwudziestu herców, a dostaniemy jeden z najlepszych telewizorów L C D, który w ciągu kilku miesięcy obecności na rynku zdążył już stanieć do atrakcyjnego poziomu. Następcą tego modelu jest tegoroczny Sony Bravia siedem, ale niestety w naszym regionie ten telewizor nie jest dostępny w wersji pięćdziesięciopięciocalowej. Zarówno T C L, o którym teraz będzie mowa, jak i Hisense, czyli inny, e, chiński producent telewizorów, bardzo mocno postawiły na podświetlenie mini L E D, zwiększając liczbę stref lokalnego wygaszania. W segmencie cena-jakość przewagę ma jednak T C L. Z naszych testów telewizora C osiemset czterdzieści pięć jasno wynika, że sprzęt ten może pochwalić się bardzo wysoką nomen omen jasnością, dobrym kontrastem i niezłym jak na tę półkę cenową systemem nagłośnienia. To dobry, uniwersalny ekran, który sprawdzi się podczas oglądania filmów i seriali, również tych wspierających Dolby Atmos i Dolby Vision.
a także pozwoli on na cieszenie się transmisjami sportowymi. Nie jest to może konstrukcja zupełnie bez wad, mamy tutaj problemy ze stabilnością Google T V, ale w tej cenie to bardzo ciekawa propozycja. T C L wypuścił w tym roku następcę tego modelu i z naszych testów wynika, że T C L C osiemset pięćdziesiąt pięć to bardzo dobry mini L E D, który pochwalić może się bardzo wysoką liczbą stref lokalnego wygaszania i świetnym kontrastem statycznym. Nie ukazał się on jednak podobnie jak wcześniejszy model Sony w wersji pięćdziesięciopięciocalowej, a nowe mini L E D od Hisense nie różnią się znacząco od swoich starszych odpowiedników, dlatego z tych wszystkich modeli mini L E D rekomendujemy jednak kupno C osiemset czterdzieści pięć tym wszystkim, którzy szukają uniwersalnego, przystępnego cenowo telewizora do jasnego salonu. Hisense ma okazję wykazać się na półce premium. Taki telewizor z technologią mini L E D nie musi kosztować miliona monet, co dobrze pokazuje model U osiem K Q. Ten sprzęt może pochwalić się wysoką liczbą stref lokalnego wygaszania, dobrym przetwarzaniem obrazu i bardzo szybką i stabilną platformą Smart T V VIDAA. Jest to dobra opcja zarówno dla fanów gier, którzy podłączają do większego ekranu komputer lub konsolę, jak i osób szukających odbiornika cztery K do oglądania filmów, seriali i rozgrywek sportowych. Za tym modelem przemawia również bardzo rozbudowany system nagłośnienia z belką dźwiękową. Testowaliśmy ten model Hisense'a na łamach Komputer Świata, możecie przeczytać jego recenzję, link w rogu ekranu. I tutaj podobnie w sprzedaży jest już także następca tego modelu, czyli U osiem N Q, który ma jeszcze więcej stref lokalnego wygaszania, ale nie jest on dostępny w wersji pięćdziesięciopięciocalowej, jak tradycja nakazuje. Z kolei konkurencja w postaci Samsungów z rodziny Neo Q L E D jest aktualnie nieco za droga w stosunku do oferowanych możliwości. Q D OLED Samsunga z jednym z najlepszych wśród ekranów tej klasy współczynników ceny do jakości. Tak w skrócie można opisać model S dziewięćdziesiąt C. Jego jedyną istotną wadą jest gorszy niż w większości telewizorów z tej półki cenowej system nagłośnienia, to jednak szczegół, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę oferowane możliwości i bardzo przystępną cenę. Poza tym kupując telewizor tej klasy zawsze można też pomyśleć o jakimś zewnętrznym źródle dźwięku. Więcej o tym modelu w naszym teście, link ponownie w rogu ekranu. Samsung S dziewięćdziesiąt D pojawił się już w sprzedaży, a wraz z nim dostępny jest również model S dziewięćdziesiąt cztery, czyli alternatywna wersja tego samego telewizora. Różnica pomiędzy nimi jest niewielka i nie wpłynie na jakość wyświetlanego obrazu. W tych telewizorach Samsung zastosował tak zwaną loterię matrycową. Część wersji rozmiarowych dostępnych jest z panelem W OLED L G, a część z panelem Q D OLED od Samsunga. W zależności od matrycy telewizory te różnią się jasnością wyświetlanego obrazu, ale Samsung nie informuje, które wersje rozmiarowe korzystają z jakiego panelu. Aktualnie bezpiecznie jest zatem wybrać zeszłoroczny model, czyli S dziewięćdziesiąt C, póki jest jeszcze dostępny.
W połączeniu z dobrym H D R-em i świetnym upłynniaczem ruchu tegoroczny O L E D osiemset dziewiętnaście świetnie sprawdzi się jako telewizor dla kinomanów i fanów sportu. Audiofile również powinni być zadowoleni, gdyż konstrukcja ta została wyposażona w rozbudowany system nagłośnienia. Mamy tutaj siedemdziesiąt watów w układzie dwa jeden i jest to dużo więcej niż w telewizorach konkurencji z tego segmentu cenowego. Na wzmiankę zasługuje również nowy system Smart T V Titan O S, który zastąpił w telewizorach Philipsa dotychczas wykorzystywany system Google T V, a wcześniej Android T V. W sprzedaży dostępny jest także tańszy o dwa tysiące złotych O L E D siedemset sześćdziesiąt dziewięć, który wyposażono w panel O L E D starszej generacji. Mamy tam również słabszy chipset, czyli ubiegłoroczny P pięć A I, podstawowy system nagłośnienia oraz dwie nóżki zamiast pojedynczej podstawki. Krótko mówiąc, naszym zdaniem model osiemset dziewiętnaście jest wart tej dopłaty, ale jeśli chcecie poczuć magię O L E D-a z Ambilight w najniższej możliwej cenie, no to siedemset sześćdziesiąt dziewięć nie będzie najgorszym wyborem, a w zasadzie będzie najlepszym wyborem, jeśli zależy nam na oszczędnościach. A teraz tegoroczny Samsung S dziewięćdziesiąt pięć D to telewizor z panelem Q D O L E D trzeciej generacji, mogący pochwalić się absurdalnie wysoką jasnością i bardzo nasyconymi kolorami. Do tego dołóżmy jeszcze inne zalety ekranu O L E D, jak głęboka czerń, szerokie kąty widzenia i bardzo niski czas reakcji. To ostatnie szczególnie docenią gracze, tak samo jak odświeżanie na poziomie stu czterdziestu czterech herców po podłączeniu telewizora do komputera. Samsung S dziewięćdziesiąt pięć D ma również matowy ekran. To jeden z najlepszych, jeśli w ogóle nie najlepszy telewizor O L E D w tym roku, ale mimo obniżki ceny jest on jednak zarezerwowany tylko dla bardzo zamożnych osób. L G G cztery to główny konkurent wcześniej wspominanego Samsunga, który obecnie kosztuje w zasadzie tyle samo. W modelu G cztery zastosowano błyszczącą powłokę ekranu, co sprawia, że wyświetlany obraz będzie wydawał się optycznie lepszy, kolory będą żywsze i nie tak przytłumione jak w przypadku ekranu matowego. No i o ile kwestia wykończenia ekranu jest czysto subiektywna, to naszym zdaniem telewizor Samsunga jest opcją praktyczniejszą. G cztery został stworzony z myślą o wieszaniu na ścianie, dlatego w pudełku nie ma podstawki ani nóżek. Podstawkę można dokupić oddzielnie w sklepie L G, a w Samsungu jest ona w pudełku z telewizorem. Warto wziąć to pod uwagę przy ewentualnym zakupie. Linki do aktualnych cen prezentowanych tutaj modeli w różnych sklepach znajdziecie pod filmem w opisie i w przypiętym komentarzu, a ode mnie na dziś to już zupełnie wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!